Z tej strony ja i dziś będziemy nagrywali kolejny odcinek z Brawl Stars. I y, dziś wyszła nowa rzecz, czyli nowy gadżet do pokoju, go sobie wydropiłem wczoraj. Tak, żeby dziś nagrać dla was odcinek z testowania tego gadżeta. O, ja go sobie jeszcze testowałem raz, ale chcę wam pokazać, jak on ogólnie działa i... No. Życzę wam miłego oglądania. Lecimy. Dobra, nagrywa się ładnie. Tutaj jest ból. Jest. I on chyba działa tak, że jeżeli dostanę jakieś zatrucie, na przykład, nie wiem, Crow mnie walnie, to ja się mogę ten, tego, no po prostu, to tak jakby działa tak, że no chyba, no, jak oberwę od Crowa na przykład, to mog-, to on przecież zatruwa. I ten gadżet polega na tym, że to zatrucie mogę usunąć po prostu. Znajdę... O kurde, nie, nie no, użyłem ulta, co za zło. Hmm. Gadżet te... Gadżet ten jest ma bardzo dług-, długą skalę. O kurde, ale nie jest aż taki dobry. Jest fajny tylko wtedy, gdy gramy Poco na jakiejś mapie, na której wymiata na przykład Byron lub Crow. Kurde no. Szóste miejsce, szkoda. Bo no, po prostu nie mieliśmy kiedy użyć takiego, tego gadżeta, ale on działa na, ty-, na takiej zasadzie, że no, zaraz wam pokażę w grze dla znajomych. Oby żeby był jakiś Crow. Tak, tutaj weźmy i poszukajmy jakiegoś Crowa. Jeżeli nie będzie, to chyba Colt jak na razie. Fa, fa, fa. A nawet nie wiem, którego Star Powera wziąłem. Dobra, mamy jeszcze jedną Cube, to tutaj walimy tą skrzynkę. Kurde, już tak dawno grałem Poco. No jak na razie nie widać tutaj żadnego Crowa lub Byrona. A to dziwne, bo zawsze gdy grałem taką grę dla znajomych. O, El Primos tu jest. Oj. Kurde, jest tu gdzieś jakiś ten... Jest tu gdzieś jakiś Crow? Może? Hmm.
Super. Hmm. No jak na razie nie ma żadnego, kurde. Kurka. No nie wiem. Jak na razie to nie ma żadnego Crowa. A chciałbym, żeby był, żeby wam zaprezentować ten Star Power. O, Brock taki ten. No to może na nim. No dawaj, Brock, strzel mnie. Tak, i teraz po prostu używam sobie tego gadżeta i teraz już nie płonę, tak jakby. To też jest spoko na Amberkę. Ale tego. Oby, żeby był tutaj choć jeden Crow. Bo tutaj może większość z was nie zna. Cyk, cyk. Oby, żeby to był jakiś. Nie no, jak na razie to tylko i wyłącznie Rico. Naprawdę. To już ten pierwszy gadżet wydaje mi się lepszy. Bo można go użyć w każdej chwili. Na każdą okazję. No rozwalony. O kurde, Colt. No niech pyk. Cyk, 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 cyk. Będziemy rozwalać każdego kolesia. Takiego, no. No Jackie. Dobra, uleczmy się. No możemy Jackie trochę stworzyć. No chodź, Jackie, chodź. Kurde, ciągle źle, no. Nie no! Co za koleś. Rozwala mnie. O, już nie mam gadżeta. No to mnie rozwal tam. Ktokolwiek. Rozwal. No. Chciałem wam zaprezentować, jak on działa, kurczę, tylko ciągle nie ma żadnego kandydata. A gdy już się znalazł, to normalnie... O, Sprout. Fajnie, że Sprout jest, ale ja chciałbym jakiegoś Crowa na tej mapie. Dobra, ty bociksu rozwalony. Rozwalam cię. Uuu, dobra, rozwalony. Leczonko. Kolejny Sprout, no ja! No widzicie to? Kolejny Sprout. A ja chciałem wam zaprezentować ten gadżet na jakimś kruku. Bądź innej takiej postaci. Rozwalany. O, Gale. Gil. Wow. Frank. Cyk i pyk. I nara. I wielkie starcie. No patrzcie, no.
E tam, nie da się po prostu tego zaprezentować, także dla, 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 także dla, dla, dla znaj. Wyłączmy kilku botów. Tak sobie o. Może znajdzie się jakiś klub. Szelka. Oby żeby to był ten pierwszy Star Power. Niech sobie ulta na mnie nabije. Tak, to był ten pierwszy. No kurde, ty, to ja wam tego nigdy nie zaprezentuję. Potrzebna by była jakaś szelka. Taka postać. No, żeby mnie waliło tutaj. O, Poco. Łatwo. Zbierajmy sobie klupsy. O, bu, najgorzej. O, dymki Enzo. Enzo te dymki. Dawaj, Enzo, gdzie ty jesteś? Po prostu one nam. No już chyba widzieliście, o co chodzi z tym gadżetem. Ja, ja się z wami żegnam. O i